Trzecie zwycięstwo w trzecim meczu szóstej edycji Spartan Cup odniosły Kruczki. Tym razem pokonali Fidasza trzy do jednego. Było to pierwsze spotkanie w tym tygodniu w rozgrywkach najwyższej klasy. Rozegrano natomiast cztery mecze na zapleczu pierwszej ligi. W grupie pierwszej zadebiutowała Złodziejówka. Nie był to debiut wymarzony, bowiem zespół ten przegrał z Remodisem jeden do trzech. Do przerwy był remis, później strzelała już tylko bardziej doświadczona drużyna. W innym spotkaniu grupy Silesian przegrał z F C Call Center Intergalactica dwa do trzech. Tu także nastąpił zwrot w drugiej połowie. Silesian nie wykorzystał prowadzenia do przerwy dwa do jednego i uległ rywalom jedną bramką. Na faworyta do awansu wyrasta Krajowy Rejestr Długów, który bardzo dobrze radzi sobie w rozgrywkach drugiej ligi grupy drugiej. K R D pokonał ostatnio Albatrosa dwa do zera, odnosząc tym samym trzecie zwycięstwo w trzecim meczu. W tej grupie cieszą się także piłkarze F C Oranie, którzy pokonali Hard Balls United jeden do zera. Najlepsi zawodnicy pierwszej i drugiej kolejki szóstej edycji Spartana otrzymali bilety na najbliższy mecz Ekstraklasy Śląska Wrocław z G K S-em Bełchatów. Na to spotkanie wybiorą się Marek Konieczny z zespołu Empower oraz Kamil Witkowski z drużyny Śródmieście B.